Witajcie w następnej degustacji. Tym razem takie troszkę kolaboracyjne piwo. E, browar Saltaire e, uwarzył piwo, e, wykorzystując e, pozostałości chleba z Morrisona. No i mam kolaborację. Piwo specjalnie dla Morrisona. Breadwinner. Um, jakby to przetłumaczyć na polski. Breadwinner to jest gość, gościu, który przynosi pieniądze do domu po prostu. Czyli główny zarabiający. Breadwinner. No ale ma konotację z chlebem. Ładnie się kojarzy. Nie marnują żywności. Używają je. Używają ten chleb, który miałby być wyrzucony do produkcji piwa. Fajnie. Jest to Golden Ale zrobione z chleba, cztery przecinek cztery procent alkoholu. E, nic tu więcej nie piszą, e, tylko tyle, że może zawierać sporo różnych zbóż, e, jak pszenica, jęczmień, e, owies i, i soja. No, w takich chlebach to wszystko może się trafić. E, na pewno to nie jest tylko z jednego rodzaju, tylko wszystko jak leci. <clears throat> No i ta kolaboracja, znaczy nie, no myślałem, że to chodzi o kolaborację, ale nie. No, że chwalą się, że takim fajnym browarem są od dwa tysiące szóstego roku. No i zaczęli współpracować z Morrisonem, by uwarzyć, no, takie właśnie ekologiczne piwo. No pff, czemu nie? Czemu nie? Po co mają <clears throat> po co mają marnować żywność? No i nie wstydzą się tego, że to robią. Saltaire dla Morrisona. Pięknie. Kapsel z logiem browaru S B. I przejdźmy do piwa. Jak widzicie, bardzo jasne. Chciałem powiedzieć klarowne, ale nie. Opalizujące. E, tak, lekko, lekko zamglone. Piana dosyć fajnie się tworzy przy nalewaniu. Teraz zdążyła już opaść, ale jak widzicie, zostało trochę suchej piany na szkle. Nie jest tak źle.
Aromat może mylić. Aromat jest ziołowy, e, byście myśleli, że pilsner. Oczywiście pod tym ziołowym, chmielowym akcentem jest trochę e, karmelu, słodowości, e, mm, które bardziej przypominają Golden Ale. No ale ten chmiel tutaj troszeczkę myli. I muszę powiedzieć, że jest to bardzo przyjemna niespodzianka, um, bo myślałem, że będzie bardziej tak, wiecie, e, ziemisto, trawiasto. Bardzo tradycyjnie angielska, ale nie, ziołowe. Bardzo przyjemnie. Dobrze, no spróbujmy. Wasze zdrowie. Bardzo przyjemne, lekkie piwo, a dużo słodowości, dużo takiej właśnie e, chlebowości, e, troszkę zestowości, cytrynowe nutki odświeżające, nawet bym powiedział takie lemoniadowe nuty z taką cukierkową, landrynkową słodyczą troszeczkę. E, trochę karmelu. E, jest też niewielka goryczka ziołowa, znowu ziołowa goryczka. E, bardzo przyjemnie. Bardzo fajne, takie odświeżające piwo. No tak jak powiedziałem, troszkę takiej właśnie landrynkowej słodyczy tutaj się trafiło. Troszkę karmelu, ale ogólnie jest lekka ziołowa goryczka i do tego fajne cytrusowe nutki, em, które poprawiają pijalność. Naprawdę fajny smak, przyjemny. No, taki słodkawo-landrynkowy troszeczkę, ale jest dużo cytrusowości, e, która ciągnie to piwo. E, jest fajnie, odświeżająco, lekko. E, fajnie się to pije. No i oczywiście e, miejmy w pamięci, że mm, wykorzystaliśmy chleb, który miał pójść do, na zniszczenie. Hmm? A ocaliliśmy go, zrobiliśmy piwo. Także macie płynny chleb w piwie. Cudownie, prawda? E, możecie przejść na dietę. Macie dwa w jednym, chleb i piwo. <laughs> E, niemniej jednak e, jestem zadowolony. E, zaskoczony troszkę fajnym aromatem e, ziołowym. E, smak jest fajny, przyjemny. Może ta trochę taka landrynkowość tutaj mm, nie bardzo, ale nie jest to bardzo takie y, męczące. Jest więcej tych cytrusowych akcentów, które to jednak e, dają bardzo fajną pijalność, przyjemny smak.
Ogólnie jest fajne piwo. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie! Cheers!
Ba ba da ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba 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 da ba ba.